Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS TV. Proszę Państwa, kontynuujemy nasz cykl pod tytułem Mała Konstytucja Ruchu Wolnych Ludzi. Dzisiaj będziemy rozmawiali o pojęciach. Otóż zamierzamy się zwrócić, a właściwie już żeśmy się zwrócili do pana profesora Bogusława Jasińskiego o pomoc w opisaniu podstawowych pojęć, którymi powinniśmy się porozumiewać między wolnymi ludźmi. Tak, żeby każde słowo i każde pojęcie było tak samo rozumiane przez wszystkich. My w Instytucie z Piotrem Jankowskim również rozpoczęliśmy pracę nad słownikiem. Ten słownik był nieco zawężony, ponieważ on dotyczył głównie kwestii czy nowych kwestii ekonomicznych. Tutaj potrzebujemy dużo szersze
Spojrzenie.
tak, dużo szersze spektrum i dużo więcej pojęć, które powinny być przez nas zdefiniowane. I tutaj pan profesor Jasiński, który jest filozofem specjalizującym się właśnie w pojęciach, zresztą twórca bardzo ważnego pojęcia filozoficznego, pojęcie etozofii, które właśnie odwołuje się do człowieczeństwa, przede wszystkim do tego, kim jesteśmy. Odwołuje się do pojęcia nie myślę, więc jestem, tylko jestem, więc myślę, czyli najważniejszego elementu człowieczeństwa. Czy mógłbyś, ponieważ będziemy pracować właśnie nad tymi pojęciami, czy mógłbyś zarysować, jak ty to sobie wyobrażasz?
Tak. Dzień dobry Państwu, Michał Czarnocki, Sejmik Warszawski. Proszę Państwa, najkrócej ujmując, można powiedzieć tak. Wszystko, o czym myślimy, składa się ze słów. W związku z powyższym nie jesteśmy w stanie myśleć o rzeczach, na które nie znamy nazwy, na które nie znamy słowa. Z emocjami jest inaczej. Emocje możemy odczuwać, nie znając nazwy emocji. Ludzie bardzo często przenoszą tą mechanikę odczuwania na mechanikę myślenia. A to nie jest najlepsza metoda, ponieważ wtedy powstają różnego rodzaju konflikty, ponieważ pojęcia stają się subiektywne, pojęcia stają się w tym momencie moje. <clears throat> Dlatego tak ważne jest, żeby zacząć od budowania podstaw wspólnej komunikacji, porozumienia i budowania porozumienia od tego, żeby dobrze zdefiniować słowa, czyli te klocki, te cegły, z których chcemy budować, ponieważ wówczas będziemy mieli wspólne rozumienie pojęć, które będą w ten sposób powstawały. Dlatego tak ważne jest, żeby stworzyć wspólny słownik.
Pomoc pana profesora jest o tyle istotna, że pan profesor zajmuje się zawodowo i hobbystycznie właśnie słowem, właśnie definiowaniem słowa, właśnie określaniem, co należy rozumieć pod danym pojęciem, ale również czego nie należy rozumieć pod danym pojęciem. Dlatego pomoc takiego fachowca i specjalisty, mamy nadzieję, że pomoże nam stworzyć taki zasób definicji, które pozwolą nam porozumieć się praktycznie z każdym.
Ja myślę, że warto tu podać przynajmniej dwa przykłady, ponieważ i w naszej konstytucji, i w tych statutach, które są tworzone przez ludzi, wolnych ludzi, przewijają się dwa pojęcia. Właściwie wszędzie one funkcjonują. To jest demokracja, dodanym przymiotnikiem bezpośrednia, i wolność. Oba te terminy do końca nie są dobrze, dobrze sprecyzowane. Niektórzy pod tymi pojęciami rozumieją zupełnie co innego. I zresztą na temat demokracji właśnie wypowiadał się pan profesor Jasiński. Bardzo będę ciekawy jego definicji właśnie tego pojęcia. A co do wolności, na przykład w jednej z projektów statutu jest wolność zdefiniowana według Tocqueville'a, czyli moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność innego człowieka. Jest to bardzo zawężona definicja, bo ona nie bierze pod uwagę innych ludzi lub dobra wspólnego. Jeżeli naszą wolność będziemy tylko stosować wobec innego człowieka, a nie wobec całej populacji, jak na przykład to, co się teraz dzieje, depopulacja, pewne zabiegi, które są robione wobec całej populacji i są uznawane za kwestię jakby dbania o ziemię pod pretekstem właśnie wolności dla ziemi, to może być wypaczone, dlatego bardzo precyzyjnie trzeba ową wolność zdefiniować. Więc tutaj pole do popisu dla tych właśnie pojęć, pojęcia prawdy, no przecież mówi się, że każdy ma swoją prawdę, jest półprawda. Mnóstwo jest tutaj, nie robimy tego bez powodu, bo naprawdę jest mnóstwo nieporozumień w pojęciach, które są według mnie celowo zakłamywane i przeinaczane.
Ja jeszcze dodam jedno słowo, niezależny. Kiedy opublikowaliśmy naszą wersję, w której nie ujęliśmy wśród jednych z przymiotników określających sejmik słowa niezależny, pojawiła się ogromna masa pytań, ogromna masa bardziej nawet jakby takich wręcz sugestii, że chcemy w jakikolwiek sposób pozbawić sejmiki jakiegoś elementu niezależności. Ja rozpocząłem dość długą dyskusję na różnych forach, ponieważ myśmy wcześniej mieli tą dyskusję. I to słowo niezależny, wbrew pozorom, zawiera w sobie w definicji właśnie pułapkę. No bo jeżeli definiujemy niezależny, tak jak ludzie najczęściej myślą, czyli niezależny od wszystkiego, od każdego i od wszelkiego wpływu, to tak naprawdę niezależnym się jest tylko wtedy, kiedy jest się samemu na bezludnej wyspie. Jeżeli wchodzimy w jakąkolwiek interakcję międzyludzką, jeżeli wchodzimy do jakiejkolwiek organizacji, to w tym momencie, stowarzyszając się, w sensie słowa czasownika, a nie w sensie tworu prawnego, tak naprawdę oddajemy część swojej niezależności, żeby móc w tym tworze funkcjonować. W związku z tym ta niezależność, czym bardziej zorganizowana grupa, czym bardziej zorganizowana organizacja, tym mniejsza jest ta nasza niezależność. Dlatego skupiliśmy się na słowie samorządny, czyli sam się rządzi, w tym samostanowiący, bo to jest część samorządzenia, i w naturalny sposób z jakby naszego rozumienia tych definicji słów wynikają te niezależności. Za to unikamy słowa niezależny, ponieważ ono ma konotacje trudne do przewidzenia dla każdego trochę inne. I ponieważ uważamy, że ta definicja, ten stereotyp myślenia, że niezależnie jest od wszystkiego, byłaby groźna, byłaby niebezpieczna, byłaby trudna, byłaby wprowadzająca w błąd, dlatego ujęliśmy tymi dwoma pozostałymi słowami. I co najważniejsze, mianowicie dodaliśmy samofinansujący. Proszę Państwa, samofinansujący jest dlatego tak ważne, że właśnie poprzez pieniądz, właśnie poprzez sposoby finansowania korumpuje się dzisiaj, o czym wszyscy wiedzą, wszyscy. Większość organizacji, większość rządów, większość ludzi korumpuje się za pomocą pieniądza. Dlatego jednym z najważniejszych podmiotów w sejmiku, w naszej rozumieniu, w naszej definicji, jest samofinansujący. Jeżeli dołożymy do tego samorządny, w sensie samo organizujący się, ale samostanowiący o sobie, to mamy pełnię wolności, którą sejmik chce mieć i może mieć.
Organizujący się.
W innych propozycjach właśnie to, czego nam brakuje, to brakuje nam tego samofinansowania. Uważamy, że właśnie poprzez to finansowanie można wywierać wpływ i to ogromny. I sejmik wtedy może stracić absolutnie niezależność.
Znaczy może zyskać niezależność.
Mówimy, że jeżeli, chodzi mi o to, że jeżeli w innych definicjach, wśród podmiotów w sejmiku nie ma samofinansujący, to wówczas jest on podatny i to bardzo na wszelkiego typu wpływy, a więc utratę niezależności.
Zostanie pozbawiony finansowania, samofinansowania. Tak. To prawda. Słuchaj, nic dodać, nic ująć. Ja myślę, że na dzisiejszą audycję, bo zaplanowaliśmy, że one będą właśnie krótkie, kilkunastominutowe, to by było tyle. Następne będą już z profesorem Jasińskim. Myślę, że będziemy brali na tapetę o kilka, może po dwa pojęcia, które pan profesor by objaśniał, definiował, jakby tłumaczył, dlaczego taką przyjął formę definicji i skończyłoby się to takim słownikiem pojęciowym, który byłby takim manuarem naszym takim podręcznikiem właśnie dla porozumiewania się, że jeżeli używamy jakiegoś słowa, to rozumiemy je w sposób absolutnie jednoznaczny.
Zdecydowanie.
Prawda? Myślę, że to jest...
Tak. Dziękujemy Państwu za uwagę i mamy nadzieję, że wkrótce pojawią się kolejne filmy, które będą miały kolejne elementy Małej Konstytucji.
Znaczy na pewno się pojawią, bo jest to cykl. To jest jeden z elementów cyklów. Następne będą dotyczyły celów, sposobu realizacji celów, preambuły i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że będzie to co najmniej kilka programów. Bardzo zachęcamy do oglądania. Prosimy o subskrypcję i jak zwykle życzymy Państwu miłego dnia.
I zachęcamy do dyskusji. Miłego dnia.
Cieszę się, że jesteś z nami, bo to oznacza, że nasza praca jest dla Ciebie ważna. Wpłacając dowolnie wysoką kwotę, będziesz mieć udział w tworzeniu historii. Subskrybuj kanał, lajkuj, udostępniaj. Kliknij link darowizna tuż pod nagraniem. To banalnie proste. Mam nadzieję, że dyspozycja stałego zlecenia da Ci poczucie dobrze zainwestowanych pieniędzy. Dziękujemy.